I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem wróżenie z fusów. Także przetłumaczymy audycję, o której mówiłem wcześniej, która została nadesłana przez jednego z naszych komentujących, czyli XY Greki, o ile dobrze pamiętam, XY Greki. Także dzięki za tą audycję. Będziemy tutaj w tej audycji mówić o tym, czy czasami Bitcoin i te dwa cykle, które są często porównywane, czy już po prostu nie należy ich porównywać i już idziemy to the moon. Zobaczymy właśnie to za chwileczkę. A jutro postaram się przetłumaczyć tą audycję o spadku do 1800 dolarów. Też ciekawie koleś mówi. No i potem dodał też audycję bardziej optymistyczną, czyli dwie wersje tego samego analityka technicznego, żebyście mieli na 19 jutro. Zaraz się biorę po tej audycji od razu na tłumaczenie. Tylko dlatego mamy opóźnienie, bo Bitcoin Feniks przeleciał wszystkie budziki, jak zwykle. No ale tak czasami się zdarza, przynajmniej wyspany. 4 godziny robią różnicę. Ok, także przechodzimy, nie będziemy już dzisiaj wróżyć z fusów, bo to jest po prostu tłumaczona audycja, więc należy zacząć i zobaczymy, co tutaj będzie powiedziane. Nie oglądałem do końca tej audycji, chyba nawet chwileczkę tylko zobaczyłem, więc razem z wami będę się uczył, co tutaj ta pani właśnie mówi, właśnie w tym momencie.
If I just quickly share my screen here to talk about this. So I want to talk about these market cycles that we have all the time.
I chciałem dzisiaj porozmawiać z wami o cyklach, które tutaj mamy cały czas, które się dzieją.
And especially I want to point out that the previous cycle here from 2014-15 may not be useful anymore. I mean,
I chciałbym może pokazać wam, że ten ostatni cykl z 2014-15 może już być nieużyteczny od tego czasu.
it's been super useful for the whole year. I mean, it's
Był bardzo potrzebny przez ostatni rok, cały czas podążaliśmy za nim praktycznie.
played out, this cycle played out extremely similar to the previous one, but there comes a time when fractals and patterns break, and
I dochodzi do momentu, gdzie fraktal i różne tutaj wzorce zaczynają zanikać i dzieje się coś innego.
once they break, you cannot continue to use them
Jeżeli one zanikają, po prostu są przełamane, no to nie powinniśmy już używać tego roku 2015, ostatniego cyklu, do porównania z tym rokiem.
as a map. So let me try to make this clear here. Every cycle is similar, but it ends different. I think that
Moim zdaniem każdy cykl jest podobny do tego stopnia, ale kończy się już inaczej.
there's too many people obsessed that the bottom here, it has to play out exactly like the previous one.
I wszyscy są obsesyjnie nastawieni do tego, że będziemy mieć double bottom, czyli podwójne dno, jak mieliśmy tutaj w tym momencie 2015. Wszyscy po prostu myślą, że tak się stanie.
without realizing that every bottom has been different, and probably
Bez tak naprawdę spoglądnięcia na to, że każdy najniższy punkt poprzedniej bessy był, albo poprzedniego cyklu był zupełnie inny.
most people were fooled and missed the bottom, either missed the bottom or either started buying too early
Albo ludzie kupowali za wcześnie, albo za późno, po prostu wchodzili, bo czekali na jeszcze jedno zejście.
because of obsessing with the previous bottom. And
Tylko dlatego, że obsesyjnie zachowujemy się z poprzednią bańką.
as you can see here, I'm going to show you now, you cannot obsess over how the previous bottom has worked
I ja chcę Ci właśnie udowodnić to, żeby obsesyjnie nie patrzeć w lewo na wykres. Oczywiście, ona tutaj dodała wcześniej, że przez większy okres czasu mogliśmy podążać tym trendem poprzedniej bessy, poprzedniego cyklu całego, ale widzimy, że teraz już ona chce nam udowodnić, że już podwójnego dna nie będzie.
because you're going to miss the current bottom here. I don't think we can continue to follow the patterns from the previous bear market. I don't think the bottom is going to play out the same. I
Tylko dlatego, że nie wydaje mi się, że tak samo się zachowa ten market w tym momencie, że będzie podwójne dno.
don't think we're going to have a double bottom. People who experienced this previous bear market in 2014-15 were back then were very, very surprised. I was actually very surprised that we had such long consolidation here and such long time
I ludzie w 2014-2015 roku byli na przykład zaskoczeni, że mieliśmy bardzo taką długą konsolidację wtedy. Ja też byłam zaskoczona, mówi.
consolidating at the lows, because this never happened in any of the previous cycles. So everybody
Tylko dlatego, że to się nigdy nie zdarzyło w ostatnich cyklach, zanim to był właśnie ten cykl z 2015 roku.
was expecting the bottom to be like in the previous cycle or even in the previous cycle as well. Here we never had any consolidation at the lows, not here, not here.
I poprzednie cykle nie miały żadnej konsolidacji, tutaj tak samo nie, tak samo tutaj w 2013.
It was a V-shaped bottom, and then the consolidation was way higher. So people were surprised here
Czyli mieliśmy V-shape bottom, czyli spadek, literka V, wzrost i dopiero konsolidacja była na wyższym poziomie.
That this didn't happen. That's why I say you cannot obsess with the previous cycle, because it's never gonna play out the exact same way. If
Dlatego obsesyjnie nie powinniśmy podążać za tym, co się stało w ostatnim cyklu.
it was, then it would be too easy to trade the markets, and
Jeżeli tak by było, to by było za łatwo, żeby wszyscy mieli po prostu to pojęcie i zrozumienie, że tak samo się zdarzy na markecie. Market tak nie działa.
markets always find a way to troll the most amount of people. So
Market zawsze, pamiętajcie, co zawsze mówię o markecie, markecie i bitcoinie. Market i bitcoin w krypto jest właśnie taką karambą z krainy deszczowców, że jak już wiecie, co się wydarzy, nagle market, karamba wychodzi i mówi: hej, hola, <laughs> nie tędy droga, chłopie. Tylko dlatego, że 95% ludzi na markecie, no niestety, musi nie wiedzieć, co się dzieje dokładniej.
people, probably people that experienced this little cycle here, it wasn't even a full-on bear market like this one or this one or this one. It was just a mini cycle. It was still a multi-month bear market. This was 3 months bear market, and it corrected around 50%, something
I w poprzednich marketach podobnie się działo na samym początku, nie było tutaj problemu, mieliśmy też bear market, który też tyle samo trwał, czyli bessa.
like that. Similar to this pre-cycle we had here, this was a 2 months bear market and it corrected about 40%. So
I podobnie jak mieliśmy tutaj delikatne, mniejsze, takie mini cykle, gdzie mieliśmy mały wzrost 40% korekcji, mały wzrost 40% korekcji, korekty, korekty.
it's not a full-on cycle, but it's still a multi-month bear market. So people who were experiencing this bear market here, I wasn't around personally. I got into Bitcoin in the next cycle, not in this one.
Niestety nie było mnie <clears throat> na markecie Bitcoina jeszcze w tym cyklu, dopiero dołączyłam w 2014.
But people, I know because I watch videos, I've seen a lot of videos, maybe not a lot, but I've seen quite a few videos on YouTube from people that were following this back then. And everybody was expecting a much deeper correction.
I pamiętam, jak oglądałam wideo, nawet jeżeli nie byłam na tym markecie, wtedy oglądałam poprzednie wideo na YouTubie, powiedzmy, i patrzyłam, jak ludzie myśleli, że będzie jeszcze większa korekta. Wszyscy uważali, że będzie korekta, tak jak wszyscy teraz podobnie uważają, że spadniemy poniżej 3000, albo może nie wszyscy, 4000, 4200. Dlatego fajnie sobie zobaczyć inną predykcję, żeby każdy miał tutaj zarysowany swój obraz, a wy wtedy robicie swój research, żeby nie było tylko, że 4200 mówimy wszyscy. Dlatego ciekawy film.
Why? Because they were obsessed following the previous cycle here
Dlaczego? Bo wtedy właśnie wszyscy ten cykl porównywali do poprzedniego.
I chcieli, żeby jeszcze niżej spadł Bitcoin, bo przecież ma być idealnie, co się stało w przyszłości. No i ludzie tutaj czekali na jeszcze większą korektę i się niektórzy nie doczekali.
On the charts, and the top is very similar. If you zoom in, actually I'm on the weekly candles, but if you go into the daily candles, you can see the top is very similar. Every top is identical actually. This
Jeżeli chodzi o wszystkie topy, czyli all-time high w danym cyklu, no to są bardzo podobne. Tutaj nie ma co się rozgraniczać.
top here, this top here, this top here, this top here, and this top here are basically identical. So people, when they see this top and the vertical crash, <clears throat> that's it, they start following the previous cycle patterns
I jeżeli widzimy, że mamy naprawdę duży wzrost i widzimy, że jesteśmy na all-time high danym w cyklu, ludzie nagle widzą, że zaczyna się taki spadek, jak tutaj powiedzmy, i już porównywują do poprzedniego cyklu i mówią: aha, tu było 40, 80, 80 dodajemy i powinniśmy spaść tutaj. I niektórzy czekają do 20 dolarów powiedzmy w tamtym cyklu, żeby na przykład spadło lub mniej. A pamiętajcie, że 20 dolarów wtedy to było ostatni all-time high powiedzmy, tak? I ludzie czekają, będziemy niżej, będziemy spadać właśnie tam. No i ludzie się nie doczekali, <laughs> już nigdy można powiedzieć. Także dla niektórych to, co jest teraz, 5,5, 6 tysięcy dolarów, każdy powinien zrobić swój research, bo to 5,5 nawet tysięcy, jeżeli dojdziemy za 3 lata, może to być tak samo jak tutaj widzimy na tym wykresie 81 dolarów 20. Jeżeli 81 dolarów byśmy nawet kupili w tym miejscu, no to zobaczcie, gdzie byśmy byli w dalszym markecie 800 dolarów, jeszcze wyżej, 5000 dolarów. Także każdy musi zrobić swój research. Pamiętajcie, żeby zrobić właśnie tą dywersyfikację myśli w tym momencie. Ile jestem w stanie włożyć w Bitcoina i co mogę zrobić w razie czego. Tutaj już dodamy plan B. Wiecie, że ja tylko lubię plany A, tak? Ale tutaj już powinniśmy dodać plan B ze względu na to, co by się stało, jakby ten market się nie powtórzył. Czy ja będę wtedy ok z moją pozycją w Bitcoinie? Dlatego robicie swój research.
and try to predict the cycle, thinking that it's going to play out exactly like the previous cycle. But here, most people were expecting a 80 or 90% correction, most likely a 90% correction, because this is what happened in the previous cycle.
No i to, co mówiłem, że bardzo dużo osób myślało, że tutaj 80% spadniemy, bo to się stało w poprzednim cyklu, do 20 dolarów powiedzmy pokazywała i
But they missed the bottom.
Because it didn't happen, because it's not going to happen exactly like in the previous cycle.
Ale nie po prostu nie poczekali i 66 dolarów na przykład było i no już nigdy nie doszli do tej ceny i musieli kupować już wtedy dużo, dużo wyżej.
And so they missed the bottom here because it didn't play out like this one here. And then in the next cycle, the same thing. Everybody was expecting a V shape and then consolidate much higher, but this never happened. We had an unreasonable long period of consolidation, which was the first time in Bitcoin's history that we had this actually such long consolidation at the bottom.
I wtedy w poprzednim cyklu mieliśmy pierwszy raz w historii taką długą konsolidację. Zobaczcie, nigdy wcześniej nie mieliśmy, także to nie są podobne cykle. Jej zdaniem początek tak, spadek tak, nie tyle procentowo, ale konsolidacja widzieliśmy, że w ostatnim cyklu nie była podobna do tej, którą mamy teraz nawet.
And now in this one, people expect the same thing to happen here. Well, this is an anomaly, guys. We never had such long consolidation at the lows.
I to jest anomalia w tym momencie, nigdy nie mieliśmy takiej długiej konsolidacji.
It usually consolidates higher. It usually goes in and it does a V-shape bottom, then crash and consolidate there.
I czasami robi po prostu V-shape, idzie w górę i dopiero jest wtedy konsolidacja.
It happened here as well. So I think it's more likely we're going to have something like this one here or like this one here, and not such a long consolidation in the lows.
Jej zdaniem będziemy mieć właśnie coś takiego, jak się stało wcześniej, w 2012, 2011, 2000 jeszcze tutaj zanim ta była w 2015, czyli w 2013 roku już bardziej będzie V-shape i już podejście w górę. Nie będzie tej anomalii, o której było mowa w 2015-2016 roku.
I'm basing this on the hash war events, the way it happens. Looking back now, I think the level of consolidation, it's meant to be $6,000 more or less. But I talked
W tym momencie wydaje mi się, że dzięki tej wojnie o hash rate i to, co się dzieje w tym markecie, wydaje się, że 6000 dolarów to będzie taka konsolidacja, dopóki nie przebijemy, więc może się już nigdy nie zdarzyć. Jej zdaniem, że wejdziemy poniżej 4000 dolarów za Bitcoin.
about this in other videos, so I don't want to repeat this now. But the point of this video is that I think that's it. I think the previous cycle, 2014, it's been awesome as a map to see where we were in the cycle, but I think the pattern is broken now. We cannot continue to look at the 2014 cycle.
I powtarza to samo, że w 2015 był cykl, który mogliśmy od samego początku podążać za nim, nawet od all time high, nie ma problemu, zeszliśmy do niższej ceny No ale tutaj już jest ten cykl zupełnie inny, który mamy w tym momencie i może się okazać, że nie zejdziemy niżej.
Anymore, and this is going to play out different from here on. This doesn't mean that this time is different. It's not, I'm not, like, I don't believe things this time are different. Things are never different because human psychology never changes, and human psychology is what causes this cycle. So no, I'm not saying this time is different. It's the same every time. People will obsess over the previous cycle, and that's why they will either miss the bottom or start buying too early, because things are not never play out exactly the same, even though they play very, very similar for whatever length of time. But once the patterns break, they break, and you cannot continue
Czyli właśnie to samo, że dopóki nie przebijemy tego patternu, czyli to, co się, tego wzorca, który był, no to możemy podążać za poprzednimi cyklami, ale jeżeli to się już nie dzieje, no to należy tutaj zwrócić uwagę.
to look at this previous cycle here, because I see a lot of people expecting another sell-off here, a double bottom to get in. I find it unlikely as it stands right now. But yeah, we will see. I hope this video is clear, guys. Thank you very much for watching. I'll see you in the next one.
Także mamy tutaj opowiedziane właśnie to, co się wydarzy może z drugiej strony. Weźcie sobie to pod lupę. I teraz zastanówcie się to, o czym mówiłem. Czy może już nie uśredniamy ceny dla tych, którzy chcą wejść i już może zacząć coś robić. Z drugiej jednak strony kolejna predykcja będzie o 1800 dolarów. Także dlatego mieszam tak, żeby nie było, że ja usłyszałem o Bitcoin Feniks, że my nie zejdziemy poniżej, albo że my zejdziemy poniżej 4000 i czekałem. No i co? I się nie doczekałem. Także z każdej strony trzeba brać informacje. Na tym polega decentralizacja myśli w postaci newsów. I my bierzemy każdą ewentualność. To jest zrobione specjalnie dla Was, po to, żeby być otwarci na każdą właśnie drogę. Ok, mam nadzieję, że Wam to pomogło i życzę Wam wspaniałego dnia, reszty dnia. I pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.